Patrząc na rynek fotowoltaiki na świecie, ale też w Europie, w szczególności w Europie Zachodniej, widzimy, że potencjał rozwoju jest bardzo duży. To tak naprawdę może być w kolejnych latach w pewnym sensie game changer i uzupełnienie miksu energetycznego, które na stałe zagości w naszych polskich warunkach. Teraz na przykład w sektorze, tylko i wyłącznie w podsektorze M S P, który ma dostęp albo do, do miejsca, gdzie można postawić instalację, albo do dachu w Wielkiej Brytanii, czyli kraju w pewnym momencie, w pewnym sensie, który może być dla nas benchmarkiem, widzimy, że około siedem do ośmiu procent takich przedsiębiorstw na dany moment ma fotowoltaikę. Trzeba pamiętać, że to jest cały czas początkowy moment rozwoju mikro i małej fotowoltaiki i oczekujemy, że, że, że ten proces będzie coraz bardziej dynamiczny. Przekładając na polskie warunki, mówimy o około dziewięciuset tysiącach przedsiębiorstw M S P, które potencjalnie mogłyby myśleć o tym, żeby zainstalować fotowoltaikę. Jeżeli powiemy o siedmiu do ośmiu procentach, czyli o, o tej wartości, którą obecnie mamy w Wielkiej Brytanii, no to oczekiwalibyśmy, że w ciągu kilku, małych kilku lat moglibyśmy osiągnąć wielk-, sześćdziesiąt tysięcy instalacji. Czyli sześćdziesiąt tysięcy M S P mogłoby zainstalować mikro i małą fotowoltaikę. Jednocześnie, tak jak wcześniej powiedziałem, chcielibyśmy i oczekiwalibyśmy, że, że to nie będzie trend, który się skończy za kilka lat, ale to będzie trend, który będzie ewoluować i ta, ten procent siedem czy osiem procent, siedem czy osiem procent będzie się cały czas zwiększać w kolejnych latach, do roku dwa tysiące trzydziestego czy czterdziestego. Obecnie fotowoltaika jest chyba najszybciej rozwijającym się segmentem w energetyce i wydaje się, że to ona tak naprawdę prowadzi zmianę ewolucyjną w energetyce. Oczywiście fotowoltaika nie będzie odpowiadać za, za cały miks energetyczny w krótkiej czy też średniej perspektywie, natomiast będzie bardzo istotna. Z tego punktu widzenia nie widać istotnych zagrożeń, które mogłyby przeszkodzić wzrostowi tego segmentu. Chyba żebyśmy mieli energię z innych źródeł za, za zero złotych, ale chyba to nie jest jeszcze ten moment.